Ale kurwa będzie bitka Tak szczerze parkę tak mu napierdoli no tak, tak czuję po prostu, tak czuję Będzie pła, pła, pła W boksie się będą bili, nie? To boks olimpijski z boksem zawodowym, to tak kurwa wiecie To są podobne dyscypliny o nie Zaczęło się moi drodzy Main event gali Fame 10 O tu Parke kontra Don Casio obecny mistrz Siemano Don Casio siemano e, słuchaj jesteś Ale ja, ja jesteś nie Jesteś twój wymarzony przeciwnik z UFC Zadowolony, że to Norman? Znaczy wymarzony, znaczy no że z UFC nie no bo na ten ryj to patrzyć nie mogę. Słuchaj Kasus, ja właśnie chciałem się podpytać o wasz konflikt. Ty Normana nienawidzisz. Jaka jest w ogóle geneza tego waszego konfliktu? Czy znaczy, no nie lubię go, bo on pierwszy się sprół do mnie, nie? Bo ma tam za dużo mefedronów, pierdolił z tym kurwa, co ma oczy rozjebane i zaczął się do mnie próć, więc no jest walka, nie? Abstrahując jeszcze od, od Normana, ty byłbyś w stanie dać e, Kryszę UFC. Rewanż, jeżeli wygrałby kilka walk czy nie? Rewanż o jaki? Znaczy rewanż, e, wasz pierwszy pojedynek. Walkę. No ale on nie wygra, on dostanie teraz od mortalcia w pizdę. Okej. Okay. Norman, e, hello. Siema. Siema. Norman, Siema. Norman, słuchaj, ty walczyłeś w największej organizacji na całym świecie, w UFC. E, biłeś się z najlepszymi zawodnikami, biłeś się w KSW z Mateuszem Gamrotem. E, I teraz z FMMA i Don Casio, który był a, y, miałeś, Casio chyba 70 kilka walk amatorskich w boksie, z tego co pamiętam? Nie pamiętam. Aha. Czemu? Czemu właśnie Don Casio i czemu zdecydowałeś się na fejmem? Um, easy money for me. Uh, this fight easy <laughs> money for me. Um, Dla mnie to łatwe pieniądze. He's a very good amateur boxer. I, a to I respect that. A very good amateur boxer jest bardzo dobrym amatorskim bokserem i ja to szanuję. debilu. <laughs> mm -hmm. um, on jest w życiu takim celebryckim, popularnym? I do every day. I fight. Dla mnie to jest to, co robię na co dzień. Jestem, um, jestem zawodnikiem, a on nie musi tego robić. No właśnie, ale tutaj wiesz, bijecie się w samej stójce. Tutaj nawet nie ma kopnięć, e, chociaż jak wiemy, różnie może być w pojedynku. E, oglądałem amatorskie walki Kasiusza, no i powiem szczerze, dobrze to wyglądało. Nie obawiasz się tych jego... Lepszych od twoich warunków fizycznych. Yeah, yeah, yeah. yeah, yeah. I know he's. Uh, I watched his fights on YouTube also. Um, a very good amateur boxer. Yep. Też oglądałem jego walki na YouTube. Jest bardzo. Ushi, no uszy ma to są kalałfiory. To od maty jest. But since he uh, joined Wa uh, Warsaw Shore uh, MTV, his level of boxing go from here to here. In this federation he's only fought against guys who are 20 kilos lighter than him. Adrian Polak, Dean uh, Ambro, these guys are half his size. It's like a total mismatch. For his experience it's a mismatch. Zawodnicy, z którymi walczył są o połowę od niego niżsi i co najmniej 20 kilo lżejsi. Więc jest ta różnica. Ty też Kas już uważasz, że jest to mismeć? Znaczy, no tutaj widać wielki zawodnik UFC, a się obstrał już od razu. Mówi, że mamy słabe umiejętności. Znaczy, no mówi, że dobre, ale że łatwe pieniądze dla niego, a ustalił kurwa limit wagowy. 83 kg, no to... Ale ja i tak go zleję, bo ja tak jak powiedziałem, że największą walkę to stoczę z wagą. E, chociaż dla mnie to jest śmiech, e, że kurwa strasie do popka, mówi, że z popkiem by wyszedł, a mi kurwa Żulowi, e, gdzie tam mówi kurwa alkoholikowi, ustala limity 83 kg. A tak szczerze nie skasę osobom, która za każdym razem komuś limity, z tym w boksie, tym w kickboxing, tutaj tyle kilo, tutaj tego nie. No taka trochę hipokryzja, nie? Pas króla miał być full open, yy, włodarze załatwili gościa z UFC, ale od razu ustala kurwa limity, no to chłopie się zgodziłem, bo mi zależało na gościu z UFC, ale jak jesteś tak ważny, to powinniśmy full open walczyć, kurwa do popka się srasz, a tutaj mi kurwa limity ustalasz debilu. Okej, okay, to może dam Ci czas, żebyś przetłumaczyła to dla Normana, a ja zaprezentuję Wam bonus za wygraną, który wprowadzamy jako innowację do main eventów. Fajnie byłoby, się puścili jakąś muzyczkę. Będą się chyba bilić o kilo złota. Ta? Owy bonus za wygraną To będzie kilogramowa sztabka złota. O dużej A. wartości. Będzie moja. Słuchajcie. Podszedł już przede mną tą sztapkę, ona już jest moja. Czegoś takiego chyba jeszcze nie było, żeby walka była No sztabka. słucham, niech o, wypowie się o tej wadze. Kurwa, czemu mi ustaliły 83 kg? Boi się? Nuda irlandzka kurwa się boi? Norman, ty byłbyś gotowy na walkę z Kasiuszem w kategorii Open? Czy byłby gotowy na walkę z Kasiuszem w kategorii Open? yeah I fight all weights no problem it's uh, uh, but he is a former amateur boxer he's like 100 kilograms To dla mnie nie problem, on jest byłym amatorskim bokserem and he fight against guys 20 kilos lighter On walczy z zawodnikami 20 kg lżejszymi i o połowę mniejszymi od niego. But now he's fighting against cardio machine. Iron jaw trouble for him. Teraz problemem. No to czyli Bokzel piszemy aneks do kontraktu, tak? Skoro się zgodził na open, słyszeliście, więc piszemy ten aneks do umowy, że w open się napierdalamy o pas króla i tyle, i go kurwa niższe. Bro, don't keep talking about weight, I fight any weight, no problem. You're just scared in case you miss weight, but if you miss weight it's okay because I take your percentage and I buy you a new belt because this belt looks like you got it from Żiapka. You got the belt from you this What the Fuck you. I some yeah, big bitch. Yeah, look, yeah. Look, you like uh, Dick uh, kricha. Hey, your girlfriend tell me like this. Yeah, you like Dick you <laughs> dance like this She tell me already like this. Yabana jifka. Yes. Ruda jifka. Kiedy... już kiedyś powiedziałeś, że jeśli dostaniesz przeciwnika na naprawdę wysokim poziomie sportowym, to zaczniesz mocno trenować i przykładać się do treningu. Myślę, że Norman zasługuje na taki ruch. Tak, miano. już byłem na obozie, teraz skończyłem niedawno w Warsaw so obóz przygotowawczy pierwszy. No i zaraz yy, wczoraj też byłem na obozie, bo trochę coś tam popiłem. Yy, ja pierdolę. Przygotowania dobrze. A przygotowania w klubie oh. sportowym? No w sportowym też czasem bywam, nie? Norman, mam przed pytanie. E... O, no, dobra, ale wyjaśnijmy kurwa tę Open kategorie, tak? Żeby nie zmieniał tematu. Co? Bla bla bla. Zgadzasz bla. Open, czyli... bla, bla, bla bla bla. No to posłumujmy. Zgadzać się nie. Herman, zgadza się na kategorię Open czy nie? Bla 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 bla. Make weight and don't be a bitch. You are when you box amateur boxer, you fight 81 kilograms. Correct? No to czyli nie. 6, Czyli się 6, nie 6, chwilą Powiedział, 6. że kurwa może Fopen. Co już obsał zbroję? Uh, uh, mm -hmm. uh, kiedy byłeś amatorskim uh, bokserem, um, miałeś 81 kg. Yeah. So, miałem. No, a teraz już nie mam. So ma dużo kalorii. po prostu moje treningi inaczej teraz wyglądają, dlatego <laughs> jestem cięższy. Team Kroll, Team Putang. Yeah, Team Putang. No, suck my balls and dick, Team Pussy, look at hey, the like way you get this dick, belt from? Kurwa Hey, kycha. Where you get this built from? Let me see It's the this Where? Look. Skąd masz ten pas? Możesz popatrzeć tylko. Zjebie. No, zgadza się czy nie się nie zgadza? Obstrałeś zbroję? Huh? Na no open? No, make him, make him, uh, listen. Jestem profesjonalnym zawodnikiem. Profesjonalnym zawodnikiem, a kurwa nigdy wagi nie zrobił do Gamrota. No właśnie! A, kurwa, on jest, kurwa a, Nigdy wagi, wagi nie, tam, nie robił, co on mówi? Strał się o wagę do Gamrota, no. trzę, a teraz kurwa samo sala limity, zjebmy. No. Irlandzka kurwa ruda. Step Zostaw swoje celebryckie życie na bok i e, mocno trenuj. No i tak cię rozjebie nawet kurwa z Melanżu jak wyjdę. You don't say nothing when we sit here. You say nothing. I cię boisz? You only Bo pytaj się on... go, czy you, się you, boi. Kurwa walki fop. I scared. Hey, bro, listen. I take you to the ground and smash you on the ground. No problem. You don't fight kickboxing with me. Not MMA. There's no chance with me. Nie będziesz ze mną walczył kickboxingu, bo masz słabe nogi. You're weak. Ale kurwa, pusty. samie Nie, tłumaczy wszystkiego? Odpowiada pytaniem na pytanie, debil? Nie umie odpowiedzieć, czy się obstrał kurwa Open kategorii, czy kurwa... Czy bierze tą walkę w Open? <laughs> You fight Adrian Polak. You fight Adrian Polak. 20 kilos lighter than you. Dobrze, nie uh, You fight him MMA I and you don't finish don't stop. him. stop, okay? Adrian Polak almost beat you. Kasiusz. koniec tematu wadze. Tak, koniec tematu wagi No nie nadal że tłumacz. Waga no. musi być no. opta, o, tylko no. Mnie w kurwiacie. <laughs> tak, tak, dokładnie. E, Kasi już co dalej? Słuchaj, bijesz się z zawodnikiem UFC. Załóżmy, tylko tak czysto hipotetycznie, że wygrywasz. E, co dalej? Kto może być dla Ciebie jeszcze większym wyzwaniem? Nie wiem, no... McGregor ostatnio przegrał, to na razie go <laughs> Na bok, yy, to, to <laughs> buduje, to możliwe, że z McGregorem, albo jak Khabib wróci Jak nie, no to kolejnego gościa z UFC There's something no, wrong, wrong <laughs> Bro ten, Nie, no bo tego to kurwa Something wrong zjemy. with your brain <laughs> Something wrong with your head To ja, to ja już dawno wiem, dlatego tutaj <laughs> jestem debilu You are fat skinny guy, you know? Lose weight. Yeah, yeah, yeah. Suck my balls. Skinny guy, you lose weight. You want to be a uh, fit champion? Make weight. And we'll fight. I'm lighter than you. I am uh, 82 kilograms. Me, 82 kilograms. You're 95 kilograms. We fight. 84 kilograms. End of story. Or you don't get nothing. 82, 85. Koniec gadańia. Norman, e, zamierzasz zostać na dłużej w, w organizacji FMM, czy jest to taki jednorazowy wyskok e, po sztabkę i popas? Um, I think, you know, after I beat this bomb first. Yeah. After I beat this idiot first. This idiot. Move for Paul's coulda bill. Po po kananiu tego idioty. Um, maybe the big bosses will come back and say, "You want to fight Popik?" You want to fight Popek uh, boxing? No problem, my ma, no problem. Może mi walkę z popkiem No problem. Pięknie, no problem. pięknie. Czyli tu chce limity wagowe, a to Popkowi też ustali limit kurwa 83 kg. Na pewno kurwa schudnie. Debil kurwa, co to za debil jest, ja pierdolę. Popek's uh, harder fight than him. Popek's tougher than him. Popek walczy silniej i jest mocniejszy. Nie. Yeah. Ale kurwa yeah. odpowiedź. To jest na debut. Popic smasher ass. Bang bang. Bang bang team Putin. putang. de kurwa 17 kwietnia i tyle kurwa twojej kariery w Team, pu team Putin. Yeah yeah. You got nothing to say now, right? Yeah yeah. Suck my balls. Blablabla. Bla, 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 bla. yeah, you're tego, talking shit. Z racji tego, że na szali masz swój pas króla. E, jest również ta sztabka złota. Ty czujesz największą presję przed tym pojedynkiem czy nie? Nie, przed tym w ogóle. Bo ja go zjem. W końcu... Doszedłem, w końcu będę miał pierwszą walkę bokserską i już potem o pas króla będą tylko walki bokserskie i Wam pokażę jak się kurwa napierdala. Nie? E, słuchaj, jeszcze chciałem tylko poruszyć temat e, Twojego zdrowia. Nie mogłeś wystąpić na Gali 9 przez kontuzję. E, jak ma się Twoja noga? Noga lepiej, trochę gorzej z ręką, bo no. tam na obozie były ciężkie po prostu treningi. E, tam też... Z równowagą pracowaliśmy, ale kurwa upadłem raz i trochę tam z ręką jest źle, ale, ale trenuję, więc jest okej. Okay. Na 17 będę gotowy i rozpierdolę tą irlandzką rudą kurwę. Czyli co? Czyli twoimi kolejnymi rywalami tylko o. mogą być zawodnicy iwerski, mm. czy dasz szansę jeszcze jakimś Polakom? Nie no dam szansę. No, jak będą chętni, to to będą wyskakiwać. No, jest sporo tych zawodników, nawet potem już teraz nawet zawodowcy mnie zaczepiają w internecie, więc no myślę, Co że... Co po... No nie wiem, no jacyś pięściarze tam zaczepiali. Ja nie zwracam na to uwagi, bo... Dawaj ze woda, że mają całą listę moich potencjalnych rywali, więc to już bardziej od nich zależy. Teraz ja, ja już tylko będę robił robotę w ringu. No i tyle. Kas powiedz mi, no 17, bo nie jakoś w kwietniu. jakiś przełom, jeżeli chodzi o na hybrydę influencerów i sportowców na galach MMA. Chodzi, chodzi mi o to, czy, czy w przyszłości, jak uważasz, będą takie zestawienia, że będzie influencer i sportowiec, walczył ze sobą i stanie się to jakąś regułą, no bo w tym momencie jesteś jednym z prekursorów tego. No teraz myślę, no dlatego dużo zawodowców mi mnie jakby wyzywano, bo wiadomo teraz, e, tak jak mój trener e, Marek Chrobak powiedział, że teraz to nawet im się opłaca ze mną przegrać, bo kurwa więcej zarobią niż za wygraną z jakimś kurwa leszczem, nie? Dobrze, no to żeby podkręcić jeszcze bardziej ten podjedynek, postanowiliśmy, że face to face jest tutaj obowiązkiem. O kurwa, będzie dym, będzie dym I muzyka.

No, na, kolana. No. na kolana, jak chcesz powstać Tym oto akcentem kończymy część piątą. Jakieś działek na zdjęcie się załamał.